Jak kiedyś podpisywano książki, czym jest tajemniczy exlibris i jak dzięki niemu odtworzono losy uznanego polskiego agronoma, profesora Jana Włodka. Niezwykłą historię książek i ich właściciela uczniom Szkoły Podstawowej numer sto jeden w Olsztynie opowiedziała doktor Anna Bójko.
Chcę pokazać dzieciom, jaka historia w tych książkach jest zapisana. Chcę pokazać im to na przykładzie e, życiorysu, bo mnie, prowadząc te badania, udało się odtworzyć życiorys e, i to właśnie chcę pokazać.
Tego typu spotkania mają wiele walorów edukacyjnych. Dla dzieci i młodzieży to możliwość poznania ekspertów, ludzi ze świata nauki, okazja do zadawania pytań, pogłębiania swojej wiedzy. Ważny jest również temat spotkania.
Książka, sam temat jest bardzo, bardzo istotny w dobie tak szybkiej informacji, no, przekazywanej przez nośniki elektroniczne. To, że wracamy do książek, do tego, jak one były tworzone, że znów poczują zapach książek, że biblioteki się, tak powiem, uaktywniły.
Historia Jana Włodka zapadła w pamięć młodym słuchaczom.
Były jakby przedstawione jego stare dzieje i ekslibrysy też były bardzo tam ładne, jego przedstawione ekslibrisy, które były zawarte w jego księgach, też wywarły wrażenie na mnie duże.
Jest bardzo ciekawa i bardzo wartościowa pod względem historycznym oraz naukowym. Przede wszystkim bardzo ciekawe było o naszej warmińskiej historii, warmińsko-mazurskiej. To jest na pewno bardzo ważne, żeby właśnie znać lokalną, lokalne dzieje.
Bardzo spodobała mi się historia Jana Włodka i tego, że wziął właśnie ślub z Zosią, Zofią Włodko, Włodką i że razem właśnie nazwali tak samo swoje dzieci na upamiętnienie ich historii.
Ważnym punktem spotkania było ogłoszenie konkursu na szkolny exlibris.
Takim na, naszym trochę marzeniem jest to, aby każda szkoła w zasadzie miała taki exlibris, właśnie wyłoniony w drodze konkursu, bo to angażuje i nauczycieli, ale przede wszystkim dzieci. Jest to pierwsza szkoła, jesteśmy no też bardzo podekscytowani, bo nie wiemy, jak to będzie. Wiemy już, tak gdzieś pocztą pantoflową się dowiedzieliśmy, że jest duże zainteresowanie.
Na laureata konkursu czeka atrakcyjna nagroda.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.